Witam, a więc już w trzecim odcinku wspaniałego Steel Soula, oczywiście jak to tradycja nakazuje, wręcz bym powiedział, y, jesteśmy w niecodziennym miejscu, y, bo nie powiem, że nie poza kamerą, stwierdziłem, że dobrym pomysłem jest na przykład y, dofarmić sobie te memory lockety, a bardziej je znaleźć. Teraz wam pewnie puszczę jakieś klipy właśnie z tego. No nic, i jeszcze dodatkowo tą jedną Mossberry, która była dosłownie pod nami w tym miejscu, zabrałem, żeby właśnie wykorzystać to, żeby zdobyć Druid Eye'a. A czemu to wszystko robię, się spytacie? Otóż yy, chcę te Memory Lockety teraz użyć, a jednak wolę mieć sloty, czy bardziej itemy właśnie na te sloty, które teraz odblokowujemy. Dlatego też zróbmy właśnie to. Pewnie się ktoś spyta, co robiliśmy w ostatnim odcinku. Hmm.
Yanara.
Otóż w osta- ostatnim odcinku zdobyliśmy zarówno Cresta, jak i zmusiliśmy, powiedzmy, trochę pchły do y, przemieszczenia się, żeby zeskipować właśnie Moorwinga.
Da Fenestra.
Y, dzisiaj plany też są nieco duże, bo koniec końców wpierw chcemy na pewno pójść zdobyć Treadstorma, a tą umiejętność jakby y, napierdzielania biczem wokół nas, czy coś w ten deseń właśnie. Zdobyliśmy Druid A ja nie, czy ten Moss Druid troszeczkę się musi y, powypowiadać, a dopiero wtedy nam daje nagrodę. Właśnie będziemy chcieli iść po umiejętność, y, tak samo jak i dofarmić jedną maskę, y, pójść do, y, y, jak to się nazywa, Hunter's Marsha, po ten item, który nam daje, wręcz bym powiedział, dodatkowe H P. I pójść może na tego Sister Splintera, jak nam się uda oczywiście. No nic, w takim razie wystakujmy się troszeczkę w itemach. No, o wiele lepiej. Oczywiście to się używa na zasadzie, że... Okej. Musiałem się upewnić, czy to działa na właśnie takiej zasadzie, a więc... Okej, jesteśmy w Greymurze, nawet bym powiedział przy wejściu do tej faktycznej lokacji, gdzie ptaki się znajdują. Nie wiem, czy jeszcze wspominałem, ale... I czekaj, ta... Nie, rąbie mi się po prostu, będę to dalej tymi y, wsadem. Y, nie umiem odmieniać przez przypadki, okej? Właśnie wsadem chcę zeskipować, żeby pokazać, że dofarmiłem także troszeczkę koralików, jak i kupiłem jednego tool poucha. Tutaj ładnie było widać. Jak szli crafting kit daje damage. <laughs> Nie spodziewałem się tego. A na pewno będziemy chcieli właśnie też to wyfarmić, skoro to zwiększa damage trapów, które co jak co będziemy chcieli używać.
No nic, oczywiście dla przypomnienia, żeby w ogóle wejść tam na górę, trzeba pierwsze, e, powiedzmy, z ptasim gangiem się rozprawić tutaj. E, tutaj się nie da przejść najwidoczniej. Chyba że nam pozwoli pan przejść. O, dzięki. Wpierw co trzeba tutaj zrobić, żeby odblokować w ogóle balony w górę, to właśnie tą wspaniałą lokację, jaka Fight Rooma. Tam oczywiście jest więcej rzeczy, ale będzie się dało tutaj wrócić. Wiadomo, jak się odblokuje to, co jest na górze. A więc, jak tu się to szło? To można zgarnąć, skoro jesteśmy obok. To też. No jest tu na pewno dużo rzeczy zwędzonych, a to jest ten fight room. Pozdrawiam. Oczywiście chcemy w miarę powoli się z nimi bić. Bo po prostu trapy bardziej porozstawiać na nich. O dziwo mam większe problemy z małym gnojkiem, niżeli z gościem, co rzuca we mnie ostrzami. Czekaj, tak, tutaj się uleczymy. No, latający, latający przeciwnicy będą troszeczkę problemem dla tego krestu. Bo jak pogo w dół mamy bardzo dobre, to atak w górę już nie za bardzo. Porozstawmy tutaj trochę trapów. Możemy... Czekaj tutaj. Zróbmy tak po prostu. Okej. <laughs> Pyk, pyk. No. Naprawdę ten down slash jest tak niemiłosiernie duży. Może się nie wydaje, ale jednak jest strasznie właśnie obszerny. To bardzo pomaga w takich sytuacjach jak ta. Zostawmy tutaj troszeczkę trapów, żeby się pobawili. Okej. Okej, fajny dodge. No to już nie było za fajne. Leczmy się oczywiście. No, tacy ruchliwi oponenci, zwłaszcza w early game'ie, mogą stanowić troszeczkę problemu. Okej, leżysz ty. Bardziej, powiedzmy, denerwujący oponent jednak. Tutaj. No i leżą. Pozdrawiam. I to nam odblokowywuje właśnie te baloniki na całej tej lokacji, wręcz bym powiedział.
No nic. W takim razie pozbieram to, co tutaj jest właśnie z koralików i widzimy się nieco wyżej, bo jednak już widzieliśmy tą lokację co jak co. Okej, jak widać <clears throat> jesteśmy nieco wyżej. Powiedzmy, że nieco. Tego oponenta oczywiście chciałbym się pozbyć jak najszybciej. No, nie powiem, że nie jesteście troszkę tankowaci. Jak na ptaki, które jednak kości mają słabe, ale najwidoczniej nie w tej grze, pozdrawiam. Oczywiście, że to tutaj się szło, tak? Tutaj nie zapominajmy też o tych nożach w drodze powrotnej. To się da zdobyć, jak dobrze pamiętam. I tutaj mamy Treadstorma, który na Sister Splintera wręcz będzie must have'em jednak, bo jest to w stanie zone-shotować i te jej minionki, które jednak też biją za dwa i są niemiłosiernie denerwujące. Ale cóż więcej rzec, jak dzięki Team Cherry. <laughs> Okej, a więc Treadstorm, którego też raczej będziemy używać trochę częściej, może do momentu, gdy właśnie odbloku-, odblokujemy parowanie. Parowanie jednak będzie taką, powiedzmy, bezpieczniejszą opcją, zwłaszcza na Steel Soulu, który jednak błędów troszkę nie wybacza. A to jest zawsze jakiś sposób, by się obronić. Mm, jak to się teraz szło do tego? Może nie tu. Chociaż nie wiem, czy te noże są możliwe do zdobycia w tym akcie. Ale powinny być. I to jest ten oponent. No a w sumie lepiej dla... Oczywiście, że się da. Threefold pin tak zwany. Dzień dobry. Mhm, okej. Okay. W takim razie widzimy się w dojściu do Hunter's Marsha, bo jednak trzeba go troszeczkę zwiedzić jeszcze przed tym. I oczywiście, skoro tutaj jesteśmy, to bierzemy ze sobą dzwon. W sumie dzwony nam się bardzo nie przydadzą, bo jednak chcę iść tym roadem przez Sinners Roada, <laughs> pozdrawiam. Ale no cóż. Na pewno fajna rzecz do posiadania, czyż nie? Okej, a więc jesteśmy w tym przeklętym, wręcz bym powiedział, Hunter's Marshu. Yy, oczywiście wywaliłem się tu dużo razy, jeśli nie wiecie, o czym mówię, to polecam sobie obczaić odcinek, to oczywiście Strap, którego może za pierwszym razem trudno zobaczyć, ale jak się już od niego umrze, to powiedzmy, że ta pamięć zostaje na zawsze. <laughs> No nic, trzeba w takim razie tego Fight Rooma, który jest tutaj, ubić. Miejmy nadzieję, że się nie wywalę. Bo jednak mrówki w uniwersum Silksonga bywają trochę zdradliwe. To w sumie po tym bossie, który jest ukrytym traperem, wręcz bym powiedział. I w akcie trzecim, który miał też w wystawce bodyguarda właśnie królowej mrówek, więc użycie określenia, że mrówki są zdradliwe, to nie jest błąd. <laughs> Zobaczmy, co to w ogóle jest. Też będę starał się bardziej skupić, niżeli się odzywać. Bo oczywiście Steel Soul to nie są żarty. Mhm. A cholera. Okej. Ile ty masz H P, chłopie? E, co? Ja będę sobie musiał kupić jakąś koszulkę, nienawidzę mrówek. Pozdrawiam. Strasznie denerwują ci oponenci. Wypijmy sobie. Żeby troszeczkę szybciej jednak bić. Okej. Fuck, nie trafiłem. Jeszcze raz. Spoko. Powinien być nieco obity. Chociaż jak to tym bywa... Nie wiem, co mówię. No, zgiń. Latający oponenci w tej grze są bardziej tankowaci niż ci na ziemi. To jest najgorsze. Wy widzicie, ile on ma H P? I on dostał full tym, Silkstormem, czy Threadstormem. No, zgiń. Jest! <laughs> Nienawidzę Hunters Marsha. Naprawdę przysięgam wam. Okej. Żeby dostać się w takim razie do tego oponent, y, oponenta, już chciałem mówić. Właśnie N P C-ta, na szczęście. Trzeba troszeczkę tutaj się udać. Czekaj, tak. No nic, jak będziemy przy wejściu, wręcz bym powiedział do niego, to się usłyszymy. Okej, znalazłem ławkę. Co jest? <laughs> Oczywiście, najbardziej zdradliwa ławka w całej grze. Teraz jest wiadomo, że roz, y, rozstrojona? No nie wiem, bardziej y, s, y, zepsuta, <laughs> bo cała ta kontrapcja przestaje działać. Nie umiem mówić, wspominałem? Czekaj, ta. Czy ja w ogóle będę mógł się do niego dostać? Będę mógł, dobra. Otóż N P C, którego tak usilnie szukam jednak, będzie znajdować się tutaj, po ukrytej, powiedzmy, troszeczkę stronie. Tutaj trzeba przysprintować jednak, bo się trapami odgania. Witam! Pierwszy raz będziemy z tobą gadać. Yy, R K Ungha.
Cadestre.
Aha.
Nie wnikam. I on się Mottled Scar nazywa. Tak, to jest item o dźwięcznym opisie Kaukon Kirkatin, którego chcemy. <laughs> Bo to, co on robi, to jest po prostu genialne właśnie na Steel Soula. Mm. Ty, tak szczerze, możemy kupić jeszcze tego Curve Clawa, bo teraz mamy idealnie, wręcz bym powiedział, hajsu na to. No nic. A, na szczęście Hunter's March jak na razie nie będę się głębiej do niego zapuszczał. Jest zaliczony w takim razie i będziemy się widzieć wręcz na takiej kompilacji zdobywania masek, bo jednak jest to dość samo wyjaśniające jednak, dlatego też zobaczycie po prostu kompilację mnie zdobywającego maski w różnych lokacjach. Okej, a więc ostatni, powiedzmy, mask shard, który możemy jak na razie zdobyć, jest właśnie tutaj. Y, Co czyni Sherwood właśnie ostatnim miejscem, do którego musimy się udać, żeby tą jednak maskę zdobyć. Tutaj coś nowego jest, nie Donation, okej. Okay. No nic, w takim razie widzimy się przy Bellharcie, czy bardziej jego opętanej wersji. Okej, a więc nic innego nam nie pozostaje, jak tutaj się udać. I oczywiście zobaczyć tą wspaniałą, wręcz powiedziałbym creepy cutscenkę. Mm. Jeszcze wam na pewno pokażę ciekawą interakcję, co właśnie opętany Bellhart ma w sobie. Miejmy nadzieję, że mi się uda to właśnie zrobić. Zobaczymy, jak to pójdzie w ogóle z Sherwoodem, bo Sister Splinter to jednak też boss, który właśnie za dwa bije. Okej, powracam i w sumie nie na długo, bo otóż gdy teraz wyjdę i wejdę do gry, stanie się coś ciekawego, więc zobaczmy. I chwila prawdy. Dobra, jest! Otóż my też zostaliśmy związani. <laughs> Jest to na pewno bardzo ciekawy widok. Nie powiem, że nie. No nic, w takim razie lecimy do Sherwoodu, bo nic innego nam tutaj nie pozostaje do zrobienia. E, w takim razie widzimy się nieco wyżej właśnie, gdy już się ta lokacja trochę bardziej rozkręci. Okej, oczywiście tutaj jest fight room, nie zapominajmy o nim.
I on chyba miał jeszcze patyczaki w sobie? Dobra, tak, patyczaki. <laughs> Które, przypominam, biją za dwa. Porzucajmy troszeczkę w nich. Jakoś zbytnio właśnie nie chcę się narażać, a myślę, że to jest lepsze w użytkowaniu, bo jest o wiele szybsze. Przyjmę tego. Okej. No nie było to trudne, tak? <laughs> A skoro już w Shelwoodzie jesteśmy, to możemy w sumie odebrać questa od tego bardzo sympatycznego N P C. <laughs>
Pastin?
Mhm.
Smalon tas ka
Czy ty mi dasz od razu questa?
Merato taso.
Tak, dasz, bo będziemy chcieli go już raczej w kolejnym odcinku zrobić jednak.
Wenera.
Nie powiem, że nie.
Pure pure tas.
Fajna rzecz mieć Poisona. No nic, lecimy dalej z tym Shelwoodem. A więc spotkałem Szakrę i tutaj nie zapominajmy o tym, że jest oponent, który właśnie... Tak, to on, który daje dużo koralików. Tylko też dobrze byłoby nim się zainteresować fajnie tym cherry. Jest to strasznie trudne do wyczucia jednak. No i porzucajmy sobie w niego. Bo nie widzę innej opcji. Leczmy się oczywiście, bo nie będziemy riski grać. No i lecieć. Na pewno fajny buścik w hajsie. <laughs> Okej, a więc jesteśmy w lokacji, w której możemy znaleźć ostatniego Mask Sharda, jak dobrze pamiętam. I no, nie do końca jestem pewien, ale powinno to być tu. Właśnie. Okej, dobrze <laughs> pamiętam. I takim oto sposobem mamy sześć H P. Teoretycznie siedem, bo jednak to jest dodatkowe H P, ta maska, którą mamy na sobie. I w sumie... I po prostu to zignorujmy. Po prostu... I większość czasu chciałem dokończyć zdanie, większość czasu będę właśnie jej używał. O Boże, zaś tutaj wyjść to będzie masakra. Nic, więc troszeczkę się napatrzymy na tego chuda. Dobra, wyjdę z tego przeklętego miejsca i zapewne widzimy się przy ławce już w, na drodze właśnie do Sister Splinter. Okej, takim oto sposobem odblokowaliśmy ławkę na... Czekaj. Czy ja tu muszę zjechać? Nie, nie muszę. <laughs> No nic, fajnie ją mieć, tak czy siak. W takim razie to już powinna być ostatnia prosta na Sister Splintera i myślę, że y, będziemy właśnie kończyć odcinek na niej. Miejmy nadzieję kończyć, a nie, że się wydupimy jak debile. Oczywiście ja debil. E, żeby nie było.
Okej, zobaczymy jak to pójdzie w ogóle. I... no nic. W takim razie... <clears throat> Full skupka, wszystko idzie w heala i jedynie te Treadstormy na miniony. Okej. O Boże. Okej, dobra. <laughs> To było piękne akurat. Okej. Jest, dobra. <laughs> O, to jest o wiele bardziej stresujące, jeżeli na normalnym ranie, uwierzcie mi. Ale jest, mamy Sister Splintera, nawet blisko nie było, wręcz bym powiedział. O, ale to właśnie zasługa Treadstorma, więc od razu wam mówię, jak będziecie chcieli przechodzić tą wspaniałą grę na Steel Soulu, to zdecydowanie na nią idźcie z właśnie tą umiejętnością, bo to ratuje tyłek, wręcz bym powiedział. Nie pamiętam jak tutaj się idzie, ale chyba tak. Okej. Oczywiście nasza główna X D, <laughs> nasza główna nagroda tutaj dopiero czeka. Tego se zesnajpmy. Nie powiem, że przyjemne są te noże właśnie w ilości trzech, niżeli jeden. I taka to się szła. Czyli tak tu jest woda, no to to jest bardziej takie logiczne, bo nie chcę zaś całą lokację przechodzić z powrotem. Bo Sherwood ma to do siebie, że jak źle pójdziesz, to musisz całą jej lokację zwiedzić na nowo. Mhm.
Okej, tutaj są oczywiście koraliki, które, którymi nie pogardzę. Zesnajpmy tego delikwenta. Bardzo przydatne są te ostrza jednak. Taka alternatywa dla mo-, nieco silniejszych toolów to są, spisują się bardzo dobrze. Fajnie dostać za dwa. Też już powoli wyrabiam nawyk takiego szybkiego spojrzenia w lewy górny, żeby się popatrzeć, ile mam H P. Więc w takim bądź razie zdobądźmy wspaniałego wall climba, który będzie wręcz, bym powiedział, game changerem całego podejścia do tej gry i w sumie exploringu też. Bo na pewno bardzo dużo nam to odblokowuje. Cling grip tak zwany. Okej. No nic, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to wam bardzo dziękuję. W takim razie dzisiaj udało nam się odblokować zarówno tego Cling Gripa, jak i maskę <laughs> dodatkową, a ponadto na pewno zdobyliśmy dużo ciekawych itemów, w tym właśnie Fractured Mask, którego jednak będziemy przez bardzo długi okres czasu używać. No nic, nie powiem, że walka z tym Sister Splinterem była bardzo stresująca, ale udało nam się, więc jeszcze raz bardzo wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Ja się kłaniam, będę leciał, yo!